Cześć siemanko wam wszystkim, ja nazywam się Olo, witajcie na kolejnym materiale na YouTubeku. Witamy się w kolejnym materiale takim pogadankowym, porozmawiamy sobie o dalszej części wczorajszego filmiku i o dalszych moich e, decyzjach, powiedzmy, co dalej, co gdzie, jak, którędy i te inne sprawy. Przede wszystkim e, mega dziękuję za odzew pod wczorajszym materiałem. Dużo osób, które na kanale są na YouTubie zżyte od lat, odpowiedziały. E, wiem, co jest nie tak, wiem, w którą stronę iść, mam taką nadzieję, że wiem. E, generalnie dużo było też pozytywnych e, odzewów, e, że mimo tego, że to nie jest YouTube, mimo tego, że przeszedłem na Kika, e, oglądają dalej, że e, wspierają cały czas, że lubią mój content cały czas jaki jest. Wiadomo, jakby to powiedzieć, nie każdemu się dogodzi, tak? Jedne osoby polubią, drugie osoby nie polubią mnie. Były też oczywiście komentarze bardziej krytyczne. Oczywiście krytyka też jest wskazana, ponieważ też pomaga zobaczyć, co jest nie tak, gdzie, w którą stronę iść. Wydaje mi się, że większość youtuberów, streamerów przeżywa, powiedzmy, taki kryzys. Może raz, może dwa, może trzy. Ale najważniejsze jest to, żeby po tym kryzysie wyciągnąć wnioski i wstać i iść dalej. Dlatego dużo osób, <clears throat> mega dziękuję za, za odzew. Dużo osób wypowiadało się jak i negatywnie, jak i pozytywnie. Dużo osób też na Kika przeszło po prostu z sentymentu, że ja tam akurat streamuję, chociaż nie lubią tej platformy, jest ciężka ta platforma, to i tak przyszły, yy, powiedzmy, zobaczyć sobie tego streamka i tam streamują. Ale wydaje mi się, że po wczorajszym materiale, po tym, co dzisiaj pisaliśmy sobie też na Discordzie, bo dzisiaj też na Discordzie od rana piszemy razem, dużo naprawdę osób na Discordzie dzisiaj jest aktywna. No widać, że gdzieś tam ta społeczność cały czas jest YouTube'owa i cały czas chcemy tutaj być razem, dlatego też rozmawiamy. Wydaje mi się, że rozmowa jest bardzo ważna, żeby wyciągnąć wnioski. Mi się wydawało, że przejście na Kika po prostu na platformę typowo pod streamingi będzie najlepszym rozwiązaniem po prostu, bo tam mamy tylko osoby, które patrzą na live'ikach, a ja też w sumie tylko się skupiałem bardzo na live'ikach. Porzuciłem trochę tą stronę bardziej youtuberską, czyli nagrywanie materiałów, jakieś shortsy i te inne sprawy. Więc myślałem, że tam będzie nam lepiej, że to się fajnie będzie rozwijało, ale może byłem w błędzie i najprawdopodobniej byłem w błędzie, za co, no sorry, ostatni miesiąc, przepraszam was tutaj widzowie, że ten chaos troszeczkę wdarł się w moje streamowanie, troszeczkę było dużo chaosu, no było troszeczkę dużo chaosu, ale wydaje mi się, że po każdej burzy przychodzi słońce?
Wychodzi słońce? Jakoś tak. Po prostu trzeba wyciągnąć wnioski. Moimi wnioskami jest po prostu to, że poczytając wasze komentarze od osób, które naprawdę są bardzo, bardzo długo na kanale, dochodzę do wniosku, że na dzisiaj Kick zostaje wstrzymany, jeżeli chodzi o live'iki, ale wstrzymany. To jest po prostu tylko wstrzymane. Być może po prostu za jakiś czas postawię powiedzmy na dwie platformy, ale na dzień dzisiejszy powracam do YouTube'a, powracam do YouTube'a, jeżeli chodzi o live'iki. Dzisiaj na kanale, dzisiaj w sobotę szóstego września będziecie mieć już fajny live'ik na, na YouTube'ku w dobrej jakości. Powracamy do tego, co było jeszcze miesiąc temu, no półtora miesiąca, no miesiąc temu. Także powracamy do regularnego streamowania. Też ostatnio troszeczkę rozjechało się wszystko, bo staram się pomagać jak, na, jak najwięcej mogę Wioli, jeżeli chodzi o opiekę nad synem. No synuś budzi się w nocy, więc ja też człowiek jakoś tak powiedzmy nie jest za bardzo wyspany. Wieczorami po prostu jest dętka, dlatego czasem jest osiem, czasem siedem, czasem sześć godzin. To też muszę powrócić do regularności. Już to mam obcykane, już mam obgadane, jeżeli chodzi o godziny streamowania, także tutaj już pod tym względem powinno być dobrze. Pod tym względem. E, czyli takie standardowe godziny chcę wprowadzić od czternastej do dwudziestej drugiej. Gdzieś w tych godzinach e, planuję sobie powiedzmy codziennie pogrywać, e, bo też rozmawialiśmy o godzinach streamowania i też wpadaliście e, na pomysł, żeby właśnie do dwudziestej drugiej slash dwudziestej trzeciej maksymalnie, bo to i tak są godziny, gdzie po prostu wy już powiedzmy się wyciszacie, gdzie idziecie powoli spać, idziecie do pracy, do szkoły następnego dnia, więc was też już powoli potem e, oczywiście nie ma. E, poza tym dużo osób też e, pisało, że YouTube jest e, bardziej wszechstronny po prostu, tak, na tabletach, na telefonach, na T V. Dużo osób mnie oglądało, zawsze gdzieś tam na T V wrzucało sobie mojego live'ika i sobie leciał. E, jest, powiedzmy, pod tym względem jest lepszy YouTube'ek dla was. Także no ja chcę was wysłuchać, chcę z wami tutaj dalej streamować, bo no tyle lat na YouTubie, a ja nagle zniknąłem z YouTube'a, to też był błąd, także no tutaj muszę ci przyznać, że, że błąd to był po prostu, no wydaje mi się, że to było takie małe, mały błąd, małe potknięcie powiedzmy. Chciałem coś innego spróbować, chciałem coś innego, coś powiedzmy zobaczyć, czy może na takiej platformie będzie nam lepiej, ale jednak widać, że nasz, naszym domem jest YouTube, tak? Naszym domem jest YouTube, dużo osób, naprawdę, naprawdę dużo osób Wypowiadało się, że, że jednak YouTube'ek jest lepszy, że jednak wolą tego YouTube'a. No i do, też dużo osób przeszło na tego Kika ze względu na to, że ja tam jestem, że ja tam streamuję, ale wolą YouTube'a, nie? Nie ma sensu, nie ma sensu moim zdaniem na siłę prowadzić tego Kika, jak mi się wydaje. Nie ma, na, nie ma, nie ma sensu na siłę tam, tam przesiadywać, gdzie macie się czuć nieswojo. No było to widać, no było to widać ostatnio na live'ikach, no w godzinach takich powiedzmy osiemnasta, dziewiętnasta to ledwo dziesięć piętnaście osób przychodziło. No były takie oczywiście też godziny, były takie dni, gdzie było po trzydzieści na przykład osób na kanale, było. Ale jednak dużo was woli tego YouTube'a. Woli tego YouTube'a i po tych wszystkich komentarzach, po tych wszystkich um, wypowiedziach na Discordzie, po tej krytyce, która też oczywiście pomaga, no jednak podjąłem decyzję, że wracam. Podjąłem decyzję, że wracam na tego YouTubka. Jestem, jestem świadomy tego, że no ostatnio było zamieszanie troszeczkę i nie każdy już na przykład będzie chciał oglądać tego YouTubka. Na przykład przez ten miesiąc streamowałem sobie na Kiku, na przykład poznaliście innych streamerów. Ja to rozumiem, ale mega oczywiście fajnie będzie, dziękuję, jeżeli wpadniecie na YouTube'a i dalej będziecie kontynuować oglądanie na YouTubie. Po prostu pomyliłem się, no po prostu pomyliłem się i Kik to nie jest ewentualnie droga, jeżeli chodzi o główny kanał. Wydaje mi się, że głównym kanałem, naszym domem jest YouTube, a Kik ewentualnie będzie dodatkiem, jeżeli chodzi o streamowanie. No tu się poznaliśmy, tak? Tutaj już sześć lat streamuję na tym YouTubie, więc no odciąłem to wszystko, odciąłem ten YouTube całkowicie, odciąłem. Bo kiedyś stwierdziłem, że po prostu jak odetnę YouTube'a, to chętnie będziecie przechodzić na Kika, tak? Bo jak będę prowadził YouTube'a, czyli live'iki na YouTubie i na Kiku, to wybierzecie tego YouTube'a, a na Kiku to się w ogóle nie będzie kręciło, więc odciąłem tego Kika, znaczy odciąłem tego YouTube'a, postawiłem tylko na Kika, ale to był błąd, no to był błąd po prostu i, i dobrze, wydaje mi się, że wczoraj nakręciłem ten materiał, dobrze coś mnie tak tknęło do tego, żeby na, nakręcić taki materiał, żeby zobaczyć, co wy sądzicie jako moja społeczność na temat tego Kika i widzę, że nie. Widzę, że nie chcecie, widzę, że YouTube jest lepszym domem dla nas, więc wracam, jestem tutaj na YouTubie, dodatkowo shortsy będą też na YouTubie, jakieś materiały też będą na YouTubie, bo też chciałem się zacząć, znaczy chciałem też zacząć powiedzmy może tą stronę poza streamerską, bo też dużo osób właśnie wypowiadało się na ten temat, że powinienem trochę też bawić się w montowanie filmików, filmiki jakieś, na przykład jakiś funny moments powiedzmy z live'ika, co zawsze kiedyś sobie tam robiłem powiedzmy z klipów, klipy i momenty, było coś takiego, nie? Więc e, Więc do tego też chciałbym powrócić, do regularności przede wszystkim też chciałbym powrócić. Już to mam obcykane, tak jak mówiłem, już to mam obgadane z Wiolą, co i jak. No daliście mi do zrozumienia, że gdzie jest błąd i że YouTube jest lepszym wyborem niż cały Kick. Więc tak jak mówię, wstrzymuję, jeżeli chodzi o live'iki na Kicku. Zapraszam Was na YouTube'a z powrotem. Tutaj będą dalej live'iki. Wiem, że na pewno część Was, większa część się na pewno ucieszy, bo no byliście na tym Kicku ze względu na mnie, ale na pewno nie, nie cieszyliście się, nie cieszyliście się z tego wyboru. E, dlatego YouTube'ek ponownie będzie aktywnym kanałem. Ponownie tutaj będziemy na kanale. Myślę, że teraz godzina jest czternasta, jak wy to zobaczycie na YouTubie, to będzie taka czternasta dwadzieścia, być może trzydzieści, więc być może koło szesnastej już się widzimy tutaj na Kicku, e, pff, nie, tutaj na YouTubie, w dobrej jakości, z normalnym contentem na YouTubie, e, a ewentualnie Kick będzie za jakiś czas włączony, ale jako dodatek po prostu do YouTube'a. Czyli YouTube ponownie jest główną platformą, jeżeli chodzi o moje streamowanie. No i jeszcze raz, sorry, przepraszam za ostatnie zamieszanie na kanale i zapraszam do dalszego oglądania kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia, do live'ików na YouTubie. Widzimy się na YouTubie.